Hello, hello. Dzisiaj mamy poniedziałek. Wczoraj byłam totalnie połamana. Dzisiaj bolą mnie troszeczkę mięśnie i jakaś taka chrypka momentami mi została. Ale jest zdecydowanie lepiej. Uratowałam się jak najszybciej. E, mlekiem z czosnkiem i z masłem. Z imbirem i z kurkumą. Bleh. Polecam. Ale się o wiele lepiej czuję. Dzisiaj mam takie małe plany odnośnie y, szkoły trenera fitness. Ym, u nas w mieście jest oddział taki, ja się zapisałam online y, na szkolenie. Miały mi dotrzeć y, jakieś prospekty z informacją i tak dalej, ale dostałam maila, że u mnie w mieście jest siedziba tej szkoły, znaczy jakaś taka placówka, która przyjmuje na szkolenia online i raz w miesiącu, nie, dwa razy w miesiącu są spotkania mm, z doktorem dietetyki, y, z doktorem, doktoratem trenera fitness i Chanel, proszę, kot. I mam spotkanie odnośnie zapisów i opłaty początkowej, także chcę jakoś tak lepiej wyglądać, a poza tym jak się ładnie umaluję i się ogarnę, ładnie umaluję <laughs> i się ogarnę, to, to nie widać po mnie, że mam tyle zmartwień i smutków w głowie i z czymkolwiek się borykam, męczę i tak dalej. Tak to wygląda. Także wolę lepiej wyglądać, wtedy jest mniej pytań, czy jestem chora, czy może coś mi jest. Tak to wygląda. Wiecie co? Byłam u lekarza z kotkiem i okazało się, że mogę ją wysterylizować, ale wiem, to jest bardzo jasne, ale to jest C C krem, zaraz się odbuduje. I mogę ją ym, wysterylizować tuż po, tuż po te ruja to się nazywa. I wyobraźcie sobie, że to trwało u niej tydzień? Chyba nawet nie. Lekarz mówi, że jest jeszcze za młoda, że miała jakieś tam zalążki tych swoich chęci, ale jest za młoda na to, żeby to tak przyby... Prze... Prze co? Prze co? Przechodzi. Żeby to tak przechodzić ostrzej. Więc to dobrze, nie męczyła się zbyt długo, ja ją tam dużo przytulałam i, i tak dalej, i tak dalej. I jak zaczęła tak miauczeć i strasznie się męczyć, to wtedy dawałam jej jakiegoś smaczka, zajmowałam ją w ogóle czymkolwiek innym, żeby nie myślała o chęciach robienia dzieci, jakkolwiek to brzmi.
Więc przeszło jej to. Termin y, zrobiłam na za tydzień. Kupę kasy to kosztuje tutaj. Ale będzie się lepiej czuła w przyszłym roku, nie będzie tego tak przechodzić. I będzie jej po prostu o wiele lepiej. I domownikom również. Pewnie patrzę się dokładnie w kamerę, ale muszę się patrzeć w lusterko, żeby coś z tego wyszło. Tak. Wstałam dzisiaj dosyć wcześnie, bo o szóstej spałam bardzo dobrze. Wzięłam sobie na noc taką gorącą cytrynkę do picia i ibuprofen. Jest przeciwzapalny, więc chyba to mi pomogło. Ja raczej stronię od łykania y, dużej ilości lekarstw, bo mój żołądek niezbyt dobrze <clears throat> na to reaguje. Wolę tego nie robić. Ale wstałam sobie punktualnie, tak jak sobie zaplanowałam. I zjadłam śniadanko. Mój ulubiony czarny chlebek. Oj, co tu się stało? Mój ulubiony czarny chlebek z awokado. Uwielbiam. Zamiast masła. Staram się nie spożywać już laktozy, także mleczko też piję bez laktozy. Wszystko było w porządku. Ja mogłam pić mleko i produkty spożywcze zjadać yy, naprawdę garściami, kilogramami. I nagle pojawiło mi się jakieś dwa lata temu, dwa lata temu, dwa, może trzy, jakaś nietolerancja na laktozę. Nie wiem, co to ma być, jakaś choroba yy, społeczeństwa. Teraz tyle ludzi ma właśnie nietolerancję laktozy czy celiakię. I ja tak samo. I to nie siedzi jakoś w mojej głowie. Ja jem też normalny chleb, tylko strasznie się potem źle czuję później. Boli mnie brzuch i w ogóle. Robiłam sobie nawet, znaczy po rozmowie z lekarzem robiłam sobie właśnie badanie tarczycy, czy wszystko jest w porządku. Dużo osób, dużo kobiet choruje na Hashimoto i wtedy trzeba uważać na takie, na to, co się spożywa, zwłaszcza gluten czy, czy, czy laktozę. Ale nie, wszystko jest w porządku. Także nie wiem, nagle pojawiła się jakaś nietolerancja i to też nie zawsze. Nie wiem, jak ktoś się zna na tym bardziej, to, to wypowiedzcie się na ten temat. Jak to jest. Mleko, tak jak mówię, no mleko, no staram się kupować to mleko bez laktozy. Jak nie ma, to nie ma, to trudno. To kupuję wtedy po prostu zero pół. Ale nie na wszystkie produkty w ten sposób reaguję. Ja już myślałam, że może beztłuszczowe produkty, żeby kupować. Znaczy beztłuszczowe, z jak najmniejszą zawartością tłuszczu. Ale to jest takie zróżnicowane ode mnie, u mnie. Nie mam pojęcia. Raz mi zaszkodzi, raz mi nie zaszkodzi. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi.
Tak, cieszę się bardzo, że idę na to spotkanie. Coś się, coś się ruszy, coś zacznę robić, kształcić się w jakimś kierunku i coś, coś się może powoli zmieni. Nie będę stała tak w miejscu. Tak jak mówiłam, szukam nadal pracy, innej pracy w gastronomii. Wysyłam maile i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może się uda, ale najpierw muszę zakończyć y, tą dzienną klinikę. Cieszę się, że tam idę, bardzo się cieszę, naprawdę. I potem, i potem może jakoś zacznę funkcjonować jak człowiek. Słuchajcie, u nas jest taka piękna pogoda. Musiałam zamknąć okno, bo grillują na dole ludzie obok, obok. I strasznie głośno <laughs> jest, puszczają, znaczy to już mi nie przeszkadza w ogóle, ale puszczają muzykę. I to taką znaną fajnie muzykę. YouTube wtedy mógłby mi zablokować film, a tego nie chcę. Mm. Więc trochę się teraz duszę, bo w domu mam dwadzieścia sześć stopni, o dziwo. Zawsze to są takie grube mury i zazwyczaj tutaj w domu jest chłodniej, a, a teraz jest jakoś na odwrót. Wiecie. Dzięki za komentarz kogoś. Napisie mleka z czosnkiem. Zupełnie o tym zapomniałam. To się u nas w Niemczech na-, nazywa Golden Milch, czyli złote mleko, bo jest z kurkumą. Zapomniałam o tym całkowicie. Obleśne jak cholera. Ale jak byłam mała, to mi tato właśnie też robił mleczko takie. Obleśne, ale pomagało. Było smaczne. I pomogło. I leżenie w łóżku, nic nie robienie, obijanie się pomogło. Bardzo nawet. Cieszę się z tego powodu. Dzisiaj po spotkaniu, jak opłacę tą szkołę, po spotkaniu jeszcze chcę zanieść parę C V do paru restauracji. Wczoraj był Dzień Mamy tutaj w Niemczech. Jak ktoś mieszka tutaj na terenie Niemiec, to wszystkiego najlepszego wszystkim, wszystkim mam, mamom, <laughs> wszystkim mam, wszystkim mamom, żebyście były kochane przez swoje dzieci.
Tak, i po tym spotkaniu jeszcze załatwię y, tę restaurację. Wydrukowałam sobie C V i chcę na chwilkę wpaść do swojej obecnej pracy. Chwilę porozmawiać z moją szefową, która jest notabene bardzo, bardzo kochana. Bardzo, bardzo kochana. Chcę chwilkę z nią porozmawiać, jak to sytuacja będzie wyglądała w niedalekiej przyszłości odnośnie tej dziennej kliniki. dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego. dwudziesty piąty jest sobota. dwudziestego siódmego, matko. Właśnie mam spotkanie. Tam dobiorą mi też jakieś może inne lekarstwa. Zobaczymy, może zrezygnuję w ogóle całkowicie, zrezygnujemy z tych lekarstw, które w tym momencie biorę, a są już zredukowane. I się o wiele lepiej czuję bez nich. I na czym mi zależy, bardzo bym chciała mm, takie lekarstwa doraźne na te moje nieszczęsne ataki paniki. To jest okropne dla mnie, ja się strasznie tego boję. Boję się jeździć, boję się nawet też wsiadać do autobusu, bo to przeważnie w takich miejscach się dzieje. Ale nie wszędzie, nie wszędzie zajdziemy pieszo, więc muszę czasami pojechać. I boję się, że w tym momencie może mnie to gdzieś podczas drogi złapać, a to jest strasznie, niebez-, strasznie niebezpieczne. Jak dla mnie, zarówno dla mnie, jak i dla innych kierowców i no tak, dla innych kierowców jest to, również mogę stworzyć jakieś zagrożenie. Więc wiem, rozmawiałam ostatnio, wiem, ponieważ rozmawiałam ostatnio właśnie z moją ym, lekarką, moją lekarką, jak to brzmi, lekarzem ogólnym, do którego chodzę. I mówi, że właśnie psycholog, psychiatra może mi przepisać taki lek doraźny w tym momencie, co się będzie działo, to, to mogę taką, takie, takie lekarstwo zażyć i to po, automatycznie pomoże. Chociaż widzicie, to wszystko zależy od lekarza, nie? Ja na przykład rozmawiając ze swoją obecną psychoterapeutką, doradzała mi zawsze, ale dlaczego? Proszę po prostu tym atakom pom- pozwolić przyjść i niech one się odbędą. To wtedy się dowiem, że mi nic nie będzie, że to nie jest takie straszne. Ale ja takie ataki paniki miałam i wiem, czym to się kończy. Ja, to było takie straszne, że ja <clears throat> w momencie... Pierwszy raz był najgorszy oczywiście, tak? Mm.
Masz wrażenie, że, że zejdziesz z tego świata i tak wyglądają ataki paniki. Więc nie chcę pozwolić im przyjść. Ja rozumiem, że jeżeli ktoś ma właśnie nie ma chorego serca, a ja mam nadciśnienie i biorę też lekarstwa na nadciśnienie. I jak ktoś nie ma chorego serca, to naprawdę nie ma się czym przejmować, bo to jest tylko psychika i wtedy mamy tak wysoki poziom adrenaliny w organizmie, że sam organizm nie, nie pozwoli nam na to, żeby, żeby zemdleć, bo, bo jesteśmy po prostu tak nabuzowani emocjami w ogóle. Ale ja nie chcę, nie chcę pozwolić na to, żeby one przyszły i żebym zobaczyła, a okej, dałam sobie z tym radę, bo to jest straszne, to trwa kilkanaście minut, a, a potem, a potem człowiek się cały trzęsie i się denerwuje i emocje spadają, zaczyna boleć głowa, ciśnienie spada albo wzrasta, nie wzrasta przeważnie do dwieście do, yy, dwieście do sto dwadzieścia na dwieście prawie, czy na odwrót, dwieście na sto dwadzieścia. To jest, yy, to jest okropne. Nikomu tego nie życzę. A jak ktoś ma, to życzę, żeby to bardzo szybko się skończyło. Więc nie chcę, nie chcę i żeby, żeby, nie chcę pozwalać na to, żeby one mną kierowały. A tak jak mówię, no moja obecna terapeutka mówi, że dlaczego nie? Proszę pozwolić im przyjść i, i tyle. Nie wiem, no co lekarz to opinia. No, niestety, no, czasami pewne, pewne opinie, pewne opinie, pewne diagnozy to też trzeba jakoś weryfikować u innych specjalistów. Tak jest. Nie chcę się jakoś tak głębnie wypowiadać na ten temat, bo nie jestem lekarzem. Aż tak bardzo się nie znam. Ale, ale dlaczego mam godzić się na coś, czego nie chcę? Na co nie mam ochoty? Jeżeli nie chcę, żeby te pan, a, ataki paniki mną rządziły, no to nie chcę, tak? No to chcę z tym działać i nie chcę, nie chcę, żeby one przyszły, a jeżeli przyjdą, to chcę jak najszybciej temu zapobiec, tak? No to, to jest oczywiste, tak samo jak człowiek czuje się, że zemdleje, to też siada, podnosi nogi do góry, głębiej oddycha, napije się wody, prawda? Bo nie chce zemdleć, tak? Nie wiem, no tak to widzę. Ale widocznie ma inną opinię na ten temat. Moja psychoterapeutka aktualna. Zobaczymy. Ja się bardzo cieszę. Ja ym, pracując właśnie w domu starców, też się z, yy, poznałam kilku lekarzy. Jakieś tam kontakty się złapało. I tam pracuje też taka, może nieznajoma, ale miałam okazję spotkać któregoś razu i bardzo się cieszę. Mega sympatyczna osoba. Bardzo się z tego powodu cieszę, że akurat będę miała z nią tę Niektóre zajęcia. Tam oczywiście też będą terapie grupowe, czego nie lubię, tak jak mówiłam już. Ale to też zależy od osób, które są na tej terapii. Jaka jest psychoterapeutka, czy pozwala ci rozmawiać i czy nie wywiera na tobie jakiejś presji. Bo to jest też chyba ważne, tak? Chociaż ja zawsze byłam taką osobą, że nie, nie chciałam w jakiejś tam grupie się zbytnio mocno udzielać. Było tak w szkole zawsze. Bałam się, że, że odpowiem błędnie na jakiś temat, że, że zrobię błąd. Nie wiem, mało pochwał w dzieciństwie i w ogóle, nie wiem. Pewnie tak. Większość zachowań w dorosłym życiu bierze się z tego, co, co przeżyło się jako dziecko i jakie ma się doświadczenia jako dziecko. W jednym z pierwszych moich nagrań, pod, pod jednym z nich, dostałam komentarz z pytaniem, czy byłam szczęśliwym dzieckiem. Nie. Pamiętam momenty szczęśliwe, ale nie było ich dużo. Staram się o tym nie myśleć, ale nie ukrywam, że im człowiek jest starszy, to wraca do takich rzeczy. Zwłaszcza jak ja mam dziecko. Czasami odzywa się we mnie na przykład taka zła matka. <laughs> Jakkolwiek to zabrzmi, po prostu odpowiem coś do mojego syna w taki sposób, jak do mnie się odpowiadało, jak ja byłam mała. I wiem, jak mnie to bolało i dosłownie wystarczy sekunda refleksji i zawołam go i mówię, synu, ja nie miałam tego na myśli, przepraszam, ja nie chciałam się w ten sposób odezwać. To, to, to nie tak. To nie tak miało być. Nie, nie w taki sposób miałam ci odpowiedzieć, czy w taki, nie w taki sposób miałam się do ciebie odezwać, czy nie w taki sposób miałam zareagować na, na, na ciebie w danym momencie, bo wiem, jak mnie to bardzo bolało, jak mi bardzo brakowało pewności siebie, żeby ktoś mi powiedział, że wszystko jest z tobą okej, ty jesteś w porządku, daj spokój. Jestem z ciebie dumna, dumny i tak dalej, i tak dalej. Ale nic, to było i tego już nie zmienię. Mogę teraz jako dorosły człowiek w tej kwestii coś zmienić. No, to, no może się jakoś, jakoś będzie. Ale gdzieś ta właśnie te spotkania w grupie powodują to, że czuję się nie, bardzo, bardzo niekomfortowo.
Jak rozmawiałam z tą, z jedną z pań właśnie tam z tej dziennej kliniki, spotkania grupowe nie są w żaden sposób obowiązkowe. Jeżeli ktoś nie czuje się na tyle silny i, i pewny siebie, wcale nie musi uczestniczyć w takich spotkaniach grupowych. Tam są zajęcia indywidualne, jest jakiś sport, relaksacyjna muzyka, medytacje. Także fajnie to brzmi. Cieszę się bardzo z tego powodu. I już się nie mogę doczekać. A we wtorek mam spotkanie właśnie z moją psychoterapeutką. Jak mówiłam, nie jest zbytnio hello Chanel. Szczęśliwa z tego, że od niej odchodzę, ale zobaczymy, jak przebiegnie te spotkanie. Napisałam sobie parę rzeczy na kartce, bo nie chciałabym znowu takiego milczenia, siedząc u niej na, na, na fotelu. Nie lubię takiej ciszy. Nie wiem, co wtedy <laughs> zrobić, co myśleć. Ktoś napisał w komentarzu mi, pewnie ma większe doświadczenie jak ja, a może i nie, a może tak, że właśnie to jest też jakaś forma terapii. Terapeutka też obserwuje, jak dany człowiek w danym momencie się zachowa, jaką będą jego reakcje. Tak, to prawda, zgadzam się z tym. W stu procentach. Ale taka cisza jest bardzo krępująca. No ale zobaczymy. Skupiam się na swoim makijażu. Gadam pewnie od rzeczy. Staram się jakoś składnie, ale nie wiem, czy to wychodzi. Pozałatwiam to wszystko dzisiaj i pójdę na spacer. Pójdę sobie na spacer. Jest ładna pogoda. Niebieskie niebo, śpiewają ptaszki. Kocham śpiew ptaków. To jest po prostu, ach! Szkoda, że nie umiem śpiewać. Jak tak, to bym sobie śpiewała co wieczór. Wczoraj taka zdechła na kanapie <laughs> leżałam i znalazłam film na Netflixie. Nazywa się Reniferek. To jest y, serial. Taki mini serial, parę odcinków. Początek taki, hmm, hmm, okej, serial jest na faktach autentycznych. Tak jakby nie było faktów, jakby były fakty nieautentyczne, nie? Serial jest na faktach. Gra tam, więc główny bohater To jest właśnie ta osoba, która przeżyła te wszystkie traumatyczne sytuacje we własnym, we własnym życiu, także musi mieć mega mocną psychikę, że w ogóle jeszcze zagrał i, i, i te sytuacje traumatyczne musiał powtórzyć w danym filmie. Ale bardzo, bardzo wciągający film. Ja raczej wolę takie, takie filmy wesołe, najlepiej komedie romantyczne albo katastroficzne filmy. Kocham. A jeszcze lepiej to są filmy bożonarodzeniowe, komedie romantyczne. <laughs> Już w ogóle jestem wtedy, rozpływam się, kocham takie filmy i beczę na filmach. Ale ten serial mnie bardzo, bardzo wciągnął. Mimo tego, że byłam bardzo, bardzo padnięta wczoraj, ta gorączka się utrzymywała. Spadła w międzyczasie, wieczorem, jak to wieczorem. Znowu mnie dopadła. Ale film udało mi się cały obejrzeć. Z synem zresztą. Oglądaliśmy razem. Bardzo fajny serial. Reniferek. Zaczyna się tak niepozornie, ale, ale wciąga. Nic nie będę więcej mówić, spoilerować, bo może ktoś nie oglądał i... Chanel? Co ty robisz? Weszła do zlewu. Naprawdę? Chodź tutaj. Chanel! To jest kot. A jakby, nie, jakby żeby nie było, tak? Picie y, swoje ma i świeżą wodę. Wlewam jej świeżą wodę na okrągło. Kupiłam jej taką fontannę, żeby ta woda miała cały czas jakąś cyrkulację. Ale i tak zmieniam kilka razy dziennie, bo kurz i tak dalej. W ogóle fajna sprawa z tą fontanną. Chociaż nie ukrywam, że w niektórych momentach mój kotek chyba myśli, że to jest zabawka, a nie kotek, a nie fontanna, w której jest woda do picia. Okej. Ja już jestem gotowa i mogę iść załatwiać sprawy. Bardzo się cieszę. Pozytywny dzień mnie czeka. Jeszcze trzeba do apteki wpaść, wykupić lekarstwa, bo się skończyły. Boli mnie, jak oddycham. Jeszcze ta jakaś chrypka raz jest, a raz jej nie ma.
Zobaczymy. Przejdzie. Nie ma co się martwić. Za dużo się już nad sobą użalałam. Wystarczy tego użalania. Trzeba wziąć życie w swojej garści i, i próbować działać. Chociaż ja tak pozytywnie y, mówię tutaj na nagraniach. Ostatnio, że wszystko jest w porządku i super i wow, daję radę, jestem silna, ale bardzo często w ciągu dnia dopadają mnie takie niemoce i takie właściwie to po co? Na, na, na jaką cholerę ty to wszystko robisz? Ale mój syn mówi do mnie wczoraj, jak to? Zrobiła się raz, zrób drugi, zrób trzeci. Za cztery sześć tygodni będą efekty ćwiczeń, będą efekty zdrowego odżywiania i tak dalej. Oczywiście, że on ma rację. Wszyscy dookoła mnie mają rację, <laughs> co robić. Prawie wszyscy. Że to pomoże i tak dalej. Ale ja sama tak jeszcze nie do końca w to wierzę. Chociaż może wygląda, że staram się być nie wiadomo jaka silna, ale naprawdę to wymaga bardzo, bardzo wielkiej, trudnej walki. Ciężkiej walki ze sobą, żeby nie zwariować, żeby się nie dać przede wszystkim i żeby trzymać się swoich zamierzonych celów, planów i z nich nie zrezygnować, bo przed każdym wyjściem na dwór to mam takie o, serio? I naprawdę muszę ze sobą długo dyskutować. Te włosy dzisiaj. I muszę ze sobą naprawdę długo dyskutować, żeby faktycznie wyjść i coś zrobić. Ale tak jak mówię, no staram się być silna i jak mogę. No cóż, dzisiaj na obiadek będzie stek z polędwicy wołowej. Tak jakoś mam ochotę na takie czerwone mięso. I do tego warzywka grillowane. I tyle. Bez żadnych więcej wariacji. To się najszybciej robi. pięć minut stek, warzywa, chwila, moment, al dente i będzie pycha. Wstawię też zdjęcie, jak, jak mi wyszło. Ja już jestem... Chanel, proszę. Atencjusz. Mam kota Atencjusza. Kotkę. Okej, kochani. To ja życzę Wam miłego tygodnia, miłego poniedziałku. Widzimy się na shortsach, a pewnie w tygodniu jeszcze coś nagram. Jak sobie o Was pomyślę, niedużo no jeszcze Was jest, ale jak sobie o Was pomyślę, to, to chcę dla Was to robić. To jest naprawdę mega, mega motywacja dla mnie. Założenie tego konta na YouTubie to jest tak przeogromna terapia dla mnie. Jakkolwiek to z drugiej strony brzmi, jakkolwiek jest to odbierane i jakkolwiek to wygląda, czy składnie, czy nieskładnie, czy się wypowiadam ładnie, czy, czy nieładnie.
Na temat, bez przerywników i zmiany tematów. Mimo wszystko ja się z tym dobrze czuję. Ja się cieszę, że, że się staram i że się z tym dzielę i że ktoś mi potem napisze jakiś miły komentarz. Wczoraj tak się źle czułam i dostałam komentarz, ach, wypij sobie mleczko. Pozdrawiam serdecznie. Z czosnkiem, ale pomogło. Druga osoba, że połóż się, nic nie rób i, i odpoczywaj. Trzecia, że ojojoj, to cię dopadło, zdrówka życzę. To jest takie miłe, naprawdę. Naprawdę bardzo miłe. Ja nigdy w swoim życiu nie miałam wokół siebie dużo przyjaznych ludzi, którzy jak byłam chora, to mi życzyli zdrówka i tak dalej. Była jakaś tam garsteczka, ale z większością sytuacji we własnym ciężkim, naprawdę ciężkim do tej pory życiu musiałam sobie radzić sama. Dlatego reasumując, YouTube to jest super sprawa dla mnie. Ja się wygadam, ktoś tego może wysłucha, ktoś nie, ktoś skomentuje. Ja wiem, że ktoś, ten kto skomentował, to to oglądał i ja się czuję tak, jakbym z tą daną osobą mogła porozmawiać i, i jest mi po prostu lepiej. Ale wyszło, co? Teraz nie wiem, czy wymienić kubek, czy założyć inną koszulkę, bo wyglądam jak kubek. Koszulkę, koszulę. Okej, kochani, to miłego poniedziałku wam życzę. Słonecznego. I widzimy się na pewno na dniach, a ja dam znać, jak wyszło z tą szkołą i jakie są ceny danego szkolenia dwuletniego i jak to wygląda. Także o szczegółach powiem wam dalej w kolejnych filmach. A ja wam życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego i dobrego humorku, dużo uśmiechu, pięknej pogody, dużo słońca i dziękuję, że jesteście. Zasubskrybujcie kanał, lajki w górę, zapraszam do komentarzy i ściskam mocno. Pa, pa!